Witam o poranku, 7 rano. Trzeba wyjść do lasu, pospacerować, pooddychać świeżym powietrzem. Dzisiaj chłodno, 3 stopnie, a miejscami widziałem nawet przymrozek przy gruncie i na dachu biało. Niby dzisiaj 21, a już czuć chłód. No i tak już zszedłem pół, raczej pół, do połowy góry się tak już zszedłem i tylko jednego grzyba znalazłem, ale jeszcze kurde niejadalny. <laughs> Ale za to taki puszek tu leży pierony, już widać tam słoneczko wychodzi. Także dzisiaj będzie fajna pogoda, ciepło. Trzeba się gdzieś wybrać, pozwiedzać, a na razie zwiedzam las. Teraz przy takich pięknych widokach siedzę sobie na takim pniaku i podziwiam widoki. Grzeję się w słoneczku, jak widać, kurde, takie poranne słoneczko jest fajne, jak są już przymrozki, kurde. Tak. A widok piękny.
Tak, ale nie tylko ja tu przychodzę. Przychodzą też na ogniska. Fajnie się tak tu posiedzieć wieczorem, namiot rozbić i rano budzić się przy takich widokach. To jest bajka. Taki weekendowy wyjazd w góry i spacer po lesie. To jest taki kurde spokój dla ducha. Można wszystkie problemy zostawić w domu, a tu człowiek oddycha, odpoczywa umysłem. Także jest to kurde, można powiedzieć, takie wyjazdy to najlepsze, co może być dla człowieka. Ogólnie, nawet jak się wyjdzie do lasu, to jest taka właśnie harmonia. A w domu to tylko zawsze jakieś problemy, a tu je zostawiamy tam hen, hen daleko i podziwiamy widoki. Kolejne piękne widoki przede mną. Ludzie, co tu mieszkają, mają piękne widoki. O, piesiu już mnie nie lubi. <laughs> Jakaś ziemianka. Piesiu nie za bardzo przyjazny, ale ma ładny domek, to musi pilnować. O.
Nie szczekaj na mnie. Ja dobry człowiek. No. Nie szczekaj. Pies się trochę denerwuje. <laughs> No ale od tego jest pies, nie? Żeby pilnował. Gdzie kapliczka? Idziemy zobaczyć bliżej do środka, jeśli się da. Jak to wygląda? Duże drzewa, stare. I kapliczka stara. Jak mówiłem na początku, że są przymrozki, widać wszystko białe. A ja idę dalej. Jest i rzeka, ale nie znam nazwy. <laughs> Ale poszukam w internecie, co to za nazwa tej rzeki i tu nade mną będzie napisane, jak rzeka się zwie. Widać niski stan. Można w gumowcach wejść, pobrodzić, ale niekiedy to tu jest, jak jest może nie powódź, ale urwanie chmury, to tu jest rzeka. Zaraz tam podejdę, gdzie te skały pokażę, ale pod same góry, pod samą górę tych skał. No i było tu, nie pamiętam w którym roku właśnie takie urwanie chmury, że aż mosty na tej rzece powyrywało i wszędzie pozakładane już nowe. I tak to wygląda. Jeszcze podejdę tam i pokażę.
Piękny widok i piękny dźwięk dla uszu. A tak to wygląda woda. Żebym tu nie wlazł za głęboko, bo tu już jest coraz głębiej, a nie mam takich gumowców. Ale woda sięga aż tam wysoko. Nie wiem, jak to zobrazować, jak to wygląda. Stoję przy tym, a to jeszcze do góry. Ile będzie? 4 metry będzie. I takie pokłady. Pokłady, nie wiem co to. O, wszystko to takie sypkie. Takie gliniaste, można powiedzieć, jak dostanie wody. A wygląda na skałę. No tu jest już kamień, a to już takie sypkie. Ale fajnie to wygląda. Ale jeszcze coś zauważyłem. Nie wiem, czy to widać. Jakiś namiot. Spróbuję tam przejść. No i ładnie. Mają tu porobione ławeczki. Mogą sobie tu posiedzieć. Tak to wygląda z zewnątrz. Ale nie wiem, czy im już tam woda tego nie zamuliła, bo nieraz ta rzeka tu jest szeroka <clears throat> i zmienia też niekiedy nurt rzeki. Widać, że to jest, kurczę, podmulone jakby. Ale pomysł fajny. Można tu posiedzieć i posłuchać szum wody. No, jak jest wysoki stan wody, to widać, jak to wszystko tu osiada, jakieś śmieci, szmaty i co inne. O, tu jak to jest wysoka skała. I tak to wygląda.
Tu jest fajny kolor wody. Nie wiem, co ten kamień to tak robi, ale gdyby był upał, to fajnie by tu było posiedzieć w tej wodzie, bo tu jest dosyć głęboko widać. Ponad metr czy metr. Tam jakiś mały wodospadzik. Tu woda płynie, a tam druga. O. Jestem ciekaw, jak tam poszukiwacze złota, czy by coś tu znaleźli. <laughs> Dobra. 2 godziny pochodzone, przeluftowane, grzybów nie ma. Idę na kawę, śniadanie, a ja się będę żegnał i do następnego razu. Cześć.